Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do filmiku o paczce takiej gratisowej, która się tu dostaje w UK, gdy się urodzi dziecko. Ja już Wam pokazywałam wcześniej te paczuszki, gdy zostajemy mamą i tak dalej, i tak dalej. One są z firmy Bounty i tą paczuszkę, którą dzisiaj Wam pokażę, to jest przedostatnia paczuszka, którą dostałam właśnie w szpitalu, gdy urodził się Filipek. I ona się nazywa Newborn Pack. I tą paczuszkę przyniosła nam pani właśnie, która pracuje w tej firmie. I od razu właśnie zaproponowała nam, że może nam zrobić sesję zdjęciową z Filipkiem, którą potem możemy sobie właśnie kupić zdjęcia z tej sesji, wpisując specjalny kod na internecie, ale o tym za chwilę Wam powiem. Może tak, zacznijmy od tego, co jest w paczuszce. A więc w paczuszce jest takie z Pampersa pudełeczko, w którym znajdują się tak, pieluszka newborn, dla newborn 1, czyli taką, którą my aktualnie używamy do spróbowania. Znajdują się chusteczki Pampers Sensitive. Te mniejsze opakowanie, gdzie tu jest 12 chusteczek. Bardzo fajne opakowanie, bo właśnie takie do torebki. No i oczywiście książeczka taki z informacjami i dodatkowo tu mamy właśnie zniżki na pieluszki bądź na chusteczki właśnie Pampers 1 funta. Także też bardzo, bardzo fajna rzecz, <laughs> która pomoże nam troszeczkę zaoszczędzić. No i tu oczywiście jakieś ulotki, książeczka do poczytania. Możemy sobie tu dowiedzieć się różnych rzeczy. A więc to była pierwsza rzecz, jaką dostajemy. A drugą rzeczą, która praktycznie <laughs> wszędzie się pojawia, to jest krem Sudokrem. Ja Wam mówiłam, że ja lubię Bepanthen i używałam do Oliwierka Bepanthen. Później się to zmieniło i używałam troszeczkę innego kremu. Już teraz nie pamiętam, jak się nazywa ten krem, ale jak sobie przypomnę, jak będziecie chciały, to Wam powiem, ponieważ ten krem, który mi polecili w zasadzie w żłobku, jest świetny i naprawdę jest dużo lepszy niż Bepanthen, więc jeżeli albo tutaj zamieszczę informację gdzieś na dole, jak on się nazywa tamten krem, i polecam Wam bardzo, bardzo gorąco, bo jak Olcio miał problemy, odparzył mi się w żłobku, to ten krem sobie super poradził. Także na razie tamten krem właśnie jest dla mnie numerem 1. A sudokrem używam dla Filipka, ponieważ nie ma żadnych problemów jeszcze z pupką, więc tak zapobiegawczo można używać takiego kremiku. I bardzo lubię właśnie te wersje mini, mam już ich chyba z 5 w sumie z tych wszystkich paczuszek, bo po prostu fajnie się mieszczą do torebeczki i ten krem też na długo starczy, więc nie, jakby nam się nie marnuje po otwarciu. No i oczywiście tutaj jakieś ulotki informacyjne. Tutaj jest dodatkowo ulotka jeszcze na temat Infacolu. Nie wiem, czy znacie coś takiego. Infacol to jest takie kropelki dla dziecka właśnie, kiedy miewa kolki. Nam ten Infacol bardzo pomógł przy Oli. Na razie odpukać Filipek nie miewa kolek. Tu jeszcze jakaś tam ulotka z Fisher Price'a. Ogólnie dużo ulotek. Następna ulotka na sesję fotograficzną. Oczywiście to jest tylko pewnie za darmo sesja fotograficzna. Jeżeli będziemy chcieli zdjęcia, to już wiadomo, że będzie pewnie trzeba było zapłacić to całkiem słoną kwotę. No i następne ulotki, ulotki. Tu jest coś fajnego, znalazłam paczuszkę. Przepraszam, że tak Wam nie po kolei pokazuję, ale Fifcio mi tu śpi i nie chcę za bardzo hałasować. A więc tu jest coś bardzo fajnego. Jest mała pasta do zębów, 17 ml właśnie od 0 do 3 lat dla naszych pociech. My używamy cały czas tej Aquafresh. Ostatnio kupiłam chyba Colgate dla Oliwierka i powiem Wam, że taka pasta, taka tubka naprawdę na bardzo długo starczy dla takiego bobaska. I tu oczywiście są ulotki z kuponikami. Także też bardzo fajnie. O, i jest nawet kuponik dla dorosłych, na pastę dla dorosłych. A tu są dwa kuponiki właśnie, jeden jest na szczoteczkę, a drugi na pastę. Także też nam się przydadzą. Także to jest to. Następną rzeczą tutaj jest, też nam się pojawiało już kilka razy. Wam pokażę paczuszkę, chociaż już widzieliście. To jest ogólnie płyn do płukania i płyn do prania. Płyn do płukania Comfort, który ja bardzo, bardzo lubię. Bardzo ładnie pachnie i naprawdę tak delikatnie. A drugi to jest Persil, właśnie płyn do prania, który też jest bardzo fajny i bardzo fajnie dopiera nam ciuszki. No i oczywiście znowu mamy kuponiki.
Na funta i na 75 pensów, także możemy znowu co nieco zaoszczędzić. I to by było z takich jakby darmowych rzeczy wszystko. Tu jeszcze oczywiście jest magazyn Bounty, który możemy sobie poczytać. Jest bardzo fajny, ja bardzo lubię do niego sięgać i czytać właśnie różne artykuły. Tutaj jest dodatkowo jeszcze, aha, dodatkowo ja powiem Wam szczerze, jeszcze nie zaglądałam na tą stronę, jest Ladybird littlewoods.com, jakaś strona właśnie taka z, podejrzewam, z rzeczami dla dzieciaczków. Jeszcze nie byłam na tej stronie, muszę zajrzeć, dlatego że tutaj w środku jest voucher na 20 funtów przy zakupie, jeżeli kupimy, wydamy kwotę 40 funtów na jakieś rzeczy, to 20 funtów mamy jakby taniej z tym kodem tutaj. Także bardzo się cieszę, bo mogę sobie to wykorzystać. No ale najpierw muszę tam zajrzeć na tą stronkę, ponieważ nie wiem jeszcze, co tam jest. I oczywiście mnóstwo, mnóstwo znowu jakiś ulotek. Tutaj znowu mam voucher 2 funty na sudokrem, ale właśnie na taką piankę przeciwsłoneczną, tak, dla dzieci. Fajnie by było sprawdzić coś takiego, chociaż teraz to już Olcio ma, <clears throat> przepraszam, Olcio ma już krem przeciwsłoneczny, więc może wykorzystam to w przyszłym roku, może kupię do końca roku, jest ważny kuponik, więc może kupię w tym roku, a wykorzystam w przyszłym roku tą piankę. No i ulotki, ulotki. Tu oczywiście jest z H&M-a, też mam jakieś tam dyskonty, zniżki. Tu ponownie jest z Mom and Me znowu kuponik. Także no, dużo jest po prostu jakichś ulotek i właśnie kuponików, które warto sobie przejrzeć i zobaczyć, poczytać. A to, o czym mówiłam na początku, o tej właśnie sesji fotograficznej, to Filipek miał taką sesję i właśnie można wejść na tą stronę tutaj Bounty i można sobie zobaczyć właśnie, wpisując specjalny kod, który dostaliśmy, można sobie zobaczyć właśnie te zdjęcia, które nam pani zrobiła, tą sesję. Olcia też ma taką sesję zrobioną. Jeszcze żeśmy nie kupili takich zdjęć, bo słuchajcie, zdjęcia są naprawdę fantastyczne, te produkty tutaj, ale ceny po prostu no, są zawrotne. Bardzo, bardzo dużo się płaci za te zdjęcia. Ja Wam powiem przykładową cenę. Na przykład za zdjęcie, powiedzmy takie portretowe, Takie portretowe, 4 zdjęcia w sumie tu są. 10 cali na 8 i 7 cali na 5. To jest koszt 30 funtów za 4 zdjęcia, słuchajcie. To uważam, że jest bardzo dużo, ale często przychodzą właśnie mi na maila oferty, że coś jest taniej i tak dalej, więc myślę, że jak będzie zniżka w końcu jakaś, to kupię i Oliemu, i właśnie Fifkowi taką sesję, wykupimy jakieś zdjęcie, żeby mieli pamiątkę. Także to wszystko, jeżeli chodzi o tą paczkę. I no co, jeżeli mieliście jakieś produkty, to zwłaszcza ten produkt, jeżeli mieliście, to dajcie mi znać, czy jest dobry, bo bardzo mnie zaciekawiła właśnie ta pianka. A teraz Was żegnam i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!